Analiza ezoterycznych znaczeń piosenki FleetwoodMac Rhiannon. Od razu na wstępie wspomnę, że mam problem z angielskim. Dziś zagłębimy się w magiczny świat muzyki, gdzie słowa stają się zaklęciami, a melodie prowadzą nas przez tajemnicze ścieżki duszy. Naszym przewodnikiem będzie kultowy utwór FleetwoodMac Rhiannon. Czy to tylko piosenka, a może coś więcej? Ezoteryczne znaczenia, ukryte symbole, mistyczna aura. Oto dziś przed Wami odkryjemy. Historia, inspiracje. Rhiannon to nie tylko piosenka, to powieść sięgająca korzeni celtyckiej mitologii. StevieNicks, autor tekstu, zainspirował się postacią Rhiannon, boginią z walijskich legend, często kojarzoną z księżycem, magią i transformacją. Rhiannon to postać na granicy światów, między ziemią a niebem, między rzeczywistością a snem. Czy słyszeliście te echa w tekstach? Rhiannon right like a bill through her right and would you love to love her? To nie tylko pytanie do słuchacza, to wezwanie, by poddać się magii, by pozwolić sobie na podróż w głąb siebie. Rhiannon to symbol kobiecości, mocy i tajemnicy. Czy jesteście gotowi, by ją poznać? Ezoteryczne symbole w tekście. Przyjrzyjmy się tekstowi bliżej. All your life you've never seen a woman take by the wind. Czy tylko metafora? W ezoteryce wiatr często symbolizuje zmianę, duchowy przewiew, który oczyszcza i prowadzi do transformacji. Rhiannon jest jak wiatr. Nieuchwytna, ale potężna. She is like a cat in the dark and he is the darkness. Kot, zwierzę, tajemnice kojarzone z intuicją i zdolnością poruszania się między wymiarami. Ciemność zaś to nie brak światła, ale przestrzeń, w której rodzi się nowe. Rhiannon jest zarówno światłem, jak i cieniem, jak każdy z nas, gdy zaglądamy w głąb swojej duszy. Muzyka jako narzędzie transcendencji. Ale Rhiannon to nie tylko słowa, to także muzyka, która hipnotyzuje, wprowadza w trans, delikatne pianino, pulsujący rytm, głos StevieNicks to jak rytuał, który przenosi nas w inny wymiar. Czy słuchając tej piosenki czujecie się jakoś, że coś was drży? To magia muzyki, która otwiera drzwi do podświadomości. Dreams unwind, love's state of mind.
Miłość jako stan umysłu to ezoteryczne przesłanie, które mówi, że wszystko jest energią, wibracją. Rhiannon przypomina nam, byśmy nie bali się marzeń, byśmy podążali za swoją intuicją, nawet jeśli prowadzi nas przez ciemność. Podsumowanie. Rhiannon to więcej niż piosenka. To mistyczna podróż, która łączy mitologię, ezoterykę i uniwersalne prawdy o ludzkiej duszy. Dziś poznaliśmy ją od nowa. A teraz zamknijcie oczy, włączcie Rhiannon i pozwólcie, by muzyka prowadziła was przez własną transformację. Do następnego.